Sportowe podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Dziękuję za uwagę. Nie, a tak na poważnie to jestem w stanie zrobić przysiad tak do trzydziestu stopni bez obciążenia. Jestem w stanie zrobić jedną nogą leg pressa między dwadzieścia a trzydzieści kilo w zależności od tego, jaki jest dzień. Także postępy są rewelacyjne. Ja wiem, że to podsumowanie roku byłoby dobre, gdybyśmy wrzucili sobie tutaj przebitkę wszystkich świetnych rzeczy, które się wydarzyły w tym roku, ale niestety jedyną przebitką mogłaby być rehabilitacja. Ale po kolei. W lutym dwudziestego piątego, to było mniej więcej osiem dziesięć miesięcy po zabiegu rekonstrukcji chrząstki w obu kolanach, poszedłem sobie na rezonans, żeby zobaczyć, czy wszystko gra i czy wszystko się zagoiło. I okazało się, że no tak, to co zrobiłem zagoiło się, trzyma się, jest super, ale wszystko dookoła nadaje się na szrot. To był luty. Kilka miesięcy decyzji. W czerwcu wymyśliłem, że trzeba będzie robić jednak zabieg i mm, na nowo te kolana próbować jakoś jeszcze rehabilitować. I może coś z nich jeszcze kiedyś będzie. W czerwcu przyjechałem do Polski. W sierpniu musiałem wrócić do Nowej Zelandii do pracy na półtora miesiąca. Przyjechałem znowu we wrześniu. W październiku zrobiłem zabieg. I tak minął rok. Niestety sportowo, no słabo. Z drugiej strony, niestety jestem w takim wieku, za chwilę będę miał czterdzieści cztery lata, kiedy jestem już <laughs> jednak za górką. Na pewno sportowo, życiowo chyba też, tak statystycznie patrząc, do osiemdziesięciu ośmiu nie dobiję. Może. Mój dziadek dożył dziewięćdziesięciu dziewięciu lat, więc jest jakaś szansa. Także, no nie wiem, zobaczymy. A tak na poważnie nie jest źle. Tym, tym razem zabieg był w październiku. Znowu zrobiłem obydwa kolana, bo jak zrobiłem rezonans, to okazało się, że drugie kolano także ma jakieś problemy, którym, z którymi trzeba się będzie zmierzyć prędzej czy później. Pomyślałem, że jednak lepiej jest przejeździć na wózku te kilka tygodni, przemęczyć się te dwa miesiące i zrobić wszystko za jednym zamachem. Pomijając, że to już wychodzi troszeczkę taniej. Hmm. Taniej to może być taka kwestia umowna z tego względu, że jestem około stu tysięcy złotych w plecy, jeśli chodzi o te kolana i nawet mi nie zamontowali niczego z włókna węglowego jeszcze. No ale dobrze. Nie ma na co narzekać. Dobrze jest być w sytuacji, w której mogę sobie pozwolić na to, że jestem w nie swoim, swoim, ale nie swoim zawodowo kraju przez prawie rok, gdzie pracuję zdalnie. Co prawda jest to niewygodne, bo pracuję od dziewiątej wieczorem, tam do trzeciej, czwartej w nocy. Nieważne, można się poświęcić. Gdzie mogę sobie pozwolić na to, żeby wydać grube pieniądze na zabieg u jednego z lepszych specjalistów w kraju.
Może coś z tego będzie. Jak to będzie wyglądało triatlonowo? Słuchajcie, rower na razie stoi. Jest nieużywany, przypięty do trenażera akurat w domu. Tutaj mam drugi rower też przypięty do trenażera, na którym akurat trenuję. I zobaczymy. Jeżeli w końcu skończę rehabilitację i będę już sprawny na tyle, na ile mogę być sprawny, bo jak na razie to mogę chodzić po prostej. Generalnie chodzę po schodach, ale tak bardzo delikatnie. Natomiast ciężko zobaczyć i w ogóle przewidzieć, jak będzie wyglądał koniec tej rehabilitacji. Jeszcze mam dwa miesiące tutaj, zanim wracam do Nowej Zelandii. Do tego czasu mam nadzieję, że już będę miał pełny zakres ruchu, że będę już mógł na przykład wstać z siedzenia do stania bez podpierania się. Zobaczymy. I wtedy trzeba będzie zająć, zacząć mm, całą dynamikę, gdzie można podbiec, zeskoczyć, wskoczyć, e, może jakieś lekkie przysiady na jednej, no to wszystko mnie jeszcze czeka. Także zobaczymy, jak ta rehabilitacja się skończy i jak to będzie wyglądało. No ale na razie niestety jest nudno. No, praca, rehabilitacja, praca, rehabilitacja. I tak mniej więcej <laughs> minął cały rok. Bardzo szybko, ale z drugiej strony to jest tak, że jeżeli człowiek się skupi na czymś e, konkretnym, to ten czas mija przyjemnie, a też są tego efekty, bo tu jakieś awanse w pracy, bo w końcu mogłem się skupić na pracy dużo lepiej, nie ma kilkunastu godzin treningu w tygodniu, nie ma zawodów, nie ma jazdy po zawodach, więc nie ma problemu, można się skupić na pracy, można się skupić na rehabilitacji. Mam nadzieję, że efekty tego będą widoczne już w najbliższych miesiącach. Ale tak jak mówiłem, no ten wiek czterdzieści cztery lata jest taki, że gdzie by nie zaglądnąć, to coś jest nie tak. Zrobiłem sobie rezonans bioder, <laughs> wychodzą tam już nieprawidłowości wiekowe w tych biodrach. Na razie, na razie nie ma co na to nawet patrzeć, bo nie sprawiało żadnych problemów, ale w pewnym mo- momencie może się okazać, że z kolan przejdziemy na bioderka. A głowę sobie zbadałem. Tak, <laughs> tak, tak po prostu. I co się okazało? Okazało się, że blokery wychwytu zwrotnego dopaminy będą bardzo dobrym środkiem dla mnie. Dla niewtajemniczonych tak się leczy A D H D. O tym kiedyś jeszcze porozmawiamy, bo to też było dobre, gdy w wieku czterdziestu kilku lat człowiek się dowiaduje, że jednak jego mózg, to jak jego mózg działa, to nie jest normalne i że można zrobić <laughs> tak, żeby było troszeczkę lepiej. Co na dwa tysiące dwudziestym szóstym mogę Wam wszystkim życzyć, to cierpliwości, bo ja się jej nauczyłem przez ostatni rok i na najbliższy rok też troszeczkę jej jeszcze będę potrzebował. Natomiast jakieś plany są, żeby nie było. Nie? Kończymy rehabilitację, wracam do Nowej Zelandii, muszę zrobić dużo rzeczy dookoła domu. Może jakąś serię by z tego zrobił. YouTube ostatnio do mnie napisał, że z racji tego, że mam tak wielki ruch na kanale, nie spełniam już wymogów monetyzacji i chyba zdemonetyzują ten kanał. A to jest w ogóle jeden z takich większych problemów próbowania czegokolwiek na YouTubie, z tego względu, że myślę, że gdybym poświęcił się temu tak w osiem do dziesięciu godzin dziennie i zaczął nagrywać te filmy, zaczął, zaczął nagrywać podcasty, które swoją drogą zajmują kilka dni na jeden odcinek, żeby to zrealizować, więc yy, niestety nie mam na to czasu. To myślę, że można by to było rozkręcić do jakiejś takiej mikropopularności, takiej mikro, nie, nie czarujmy się. A, ale problem jest taki, że bardzo ciężko z takiego YouTube'a zastąpić wynagrodzenie programisty. To jest w ogóle ciekawy temat. Jeżeli byśmy, byście chcieli, to mogę na ten temat rozmawiać bardzo długo, z tego względu, że ostatni rok przy, przy, przyniósł tak wielkie zmiany w programowaniu, że no tyle nie musiałem się nauczyć chyba nigdy od czasu, kiedy zacząłem pracę, a zacząłem pracę w dwutysięcznym roku, więc no już swoje lata mam przepracowane. dwudziesty szósty rok będzie biegł. No powinienem jakąś firmę już otworzyć chyba, nie? Może niekoniecznie. Na razie bardzo jednak podoba mi się bycie jednym z programistów w większej firmie. Nigdy nie myślałem, że będę w jakiejś korporacji, ale tak się jakoś złożyło i po kilkuletniej przygodzie w startupie mam teraz stabilną pozycję, gdzie można awansować, gdzie można e, zrobić jakiś produkt, który działa, którego używają ludzie na całym świecie. To jest bardzo milutkie, także może o tym też kiedyś porozmawiamy. A tak jak mówiłem, żeby nie przedłużać, bo już mówię kilka minut, e, cierpliwości wszystkim życzę, bo rzeczy, gdy pozwoli mi się biec, układają się w sposób, miejmy nadzieję, dobry. Tyle ode mnie na nowy rok. Ro, rowy, rowy rok powiedziałem? Tyle ode mnie na nowy rok. Wyszedłem z sprawy, nagrywam trzy filmy rocznie, także no sorry, wybaczcie. Ale żyję, mam się dobrze. Do końca lutego jest, jeszcze jestem w Polsce. Będę teraz troszeczkę więcej jeździł na Zwifcie, bo już mogę w końcu te kolana troszeczkę dobić. Mam nowe F T P, słuchajcie, to zapomniałem o tym powiedzieć sportowo, sto dziewięćdziesiąt trzy. Będzie lepiej. Dobra, tyle ode mnie. Hej.